GNZ-11 to jest odkryta w 2016 roku galaktyka, uważana obecnie za najbardziej oddalony od Ziemi obiekt w całym wszechświecie. I bardzo fajnie, ale powiem Wam, że jak tak pierwszy raz sobie wziąłem do łapy i skonfigurowałem ten telefon, to zacząłem żałować, że on nie jest może jeszcze chociaż tak troszkę dalej od niej. Smartfony dla graczy to jest przecudowny wynalazek. Z jednej strony wydaje mi się, że w sferze zainteresowań ludzi, którzy wydają najwięcej hajsu na gry, konsole, podzespoły i zaawansowane oświetlenie RGB, niekoniecznie znajdują się hardkorowe 20-godzinne sesje w Cut the Rope na telefonie, więc zawsze się zastanawiam, kto to w ogóle kupuje, ale z drugiej sam lubię takich używać, bo na tym smutnym jak przyrodzenie tego kibica po finale Eurorynku, tylko producentom smartfonów gamingowych ciągle się jeszcze chce wymyślać cokolwiek nowego poza 17 obiektywem w aparacie. Poza tym ci producenci świetnie rozumieją, że podczas profesjonalnych esportowych zawodów w Hugo liczy się dosłownie każda milisekunda, więc pakują do tych smartfonów zawsze najlepsze możliwe podzespoły. I właśnie dlatego bardzo mnie zainteresował redmagic 6R, bo ma troszkę tych takich funkcji dla graczy, wygląda gamingowo, ale nie odpustowo, ma najmocniejszy procek Qualcomma i jednocześnie kosztuje w przeliczeniu niecałe 2300 i przestaliście mnie słuchać, bo się zastanawiacie, co to właściwie do cholery jest Redmagic. Otóż, jak pewnie wielu z Was wie, w życiu możecie osiągnąć naprawdę wszystko, nawet produkować smartfony. Wystarczy, że będziecie wstawali wcześnie, pracowali długo i dostaniecie 10 milionów euro od ojca. Ojcem Redmagic jest Nubia, czyli całkiem poważna w świecie smartfonów marka, zważywszy na to, że swego czasu reklamował ją sam Cristiano Ronaldo. Ale nie martwcie się, w Polsce też zasługujemy na ambasadorów wysokich lotów i właśnie dlatego ja ciągle walczę, aby ambasadorem mojego kanału został Turbo Grosik. No, więc w Redmagic robią smartfony dla graczy od paru lat i najpierw to się nazywało ZTN Nubia Redmagic, później Nubia Redmagic, a teraz zostało samo Redmagic. Ekolodzy mają rację, świat znika na naszych oczach. W sumie to mogliby zostawić samo Magic, bo wtedy jako tło muzyczne pod ten film idealnie pasowałby ten klasyczny utwór z sagi Harry Potter. W każdym razie ciekaw byłem bardzo, jarałem się nawet troszkę tym telefonem, ale pospieszyłem się z tą ekscytacją, troszkę jak ten koleś, który sobie zrobił tatuaż o wygranej Anglii jeszcze przed meczem, bo pewnie myślał, że później po meczu będą duże kolejki. Bo szybko się okazało, że jak mówi stare polskie przysłowie, procek i RAM warte są tyle, jeśli Android nie jest debilem. Sorry, tak to wymyślałem na bieżąco, wiem, że to dosyć słabe, ale mam nadzieję, że może chociaż dzięki temu się załapię na ten hajs z opłaty reprograficznej jako poeta technologiczny. No, myślałem, że flagowiec w super okazyjnej cenie kupiony bezpośrednio na stronie producenta to będzie oszukanie systemu, ale tymczasem to jest jednak troszkę bardziej oszukanie klienta, bo to jest klasyczny przykład fajnie zaprojektowanego i ładnego urządzenia, które jednak jest zajechane przez oprogramowanie. No i chcę Wam o tym opowiedzieć, bo może dzięki tej historii sobie uświadomicie, tak jak ja, jak wielu wspaniałych rzeczy na co dzień po prostu nie doceniamy i zaraz pobiegniecie przytulić tego waszego starego, wysłużonego, poczciwego Huawei'a czy innego Samsunga.
Xiaomi nie. Po pierwsze, język polski jest absolutnie piękny, o czym przekonałem się już po, nie wiem, może minucie od wyjęcia tego telefonu z pudełka, jak pierwszy raz wszedłem w ustawienia i tam zamiast polskiego w każdym okienku, jak chciałem coś zmienić, Redmagic pokazywał mi coś w stylu:
Yes, of course. Natürlich, jawohl, absolument.
po ustawieniu polskiego na tym modelu, po polsku to jest może z połowa systemu i prawie cała reszta jest po angielsku i już bym pomyślał, że może niechcący sobie ustawiłem język Polak po 3 miesiącach w Anglii, ale jednak zdarzają się też drobne wstawki po chińsku. I po wielotygodniowym śledztwie, tak, za to mi płacą, mam taką hipotezę, że polski pojawia się tam, gdzie Redmagic po prostu zupełnie nie tykał Androida, a swojej nakładki to w ogóle się nawet nie starali tłumaczyć, bo nawet takie zaawansowane komunikaty jak masz 20% baterii albo jasność ekranu jest wysoka, też są po angielsku. Na jakiś czas włączyłem sobie nawet dla świętego spokoju już wszystko po angielsku z tą drobną domieszką chińskiego, bo mi się od tej mieszanki trzech języków mózg przegrzewał i wiem, że są dwujęzyczne dzieci, ale trójjęzyczne to już jakiś chyba poważny wybryk natury. W każdym razie to też rodzi pewne problemy, bo niektóre apki się odpalają po angielsku, chociaż nie muszą, a język w smart akcesoriach, jakichś zegarkach i tak dalej też się przestawia. Po drugie, prostota i minimalizm są piękne, bo mamy tutaj do wyboru 4 zróżnicowane motywy systemu, wśród których każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Wszystkie 4 są totalnie gamingowe, więc jeżeli akurat taka stylistyka Wam nie odpowiada, no to macie problem. Ale macie też dobry gust. Swoją drogą to dlaczego tak się w ogóle utarło, że gamingowa stylistyka to jest taka nowoczesna w stylu cyberpunka, a nie na przykład Wiedźmin albo jakieś inne Kingdom Come i kuń na tapecie, albo nie wiem, rury hydrauliczne w Super Mario. Sam telefon, tak jak mówiłem, ogólnie jest bardzo ładny i ta gamingowość w nim jest taka nienachalna, tak więc bardzo szkoda, że w Androidzie też nie pomyśleli o ludziach, którzy, no jak to dyplomatycznie, są normalni. Bo na przykład w Asusach dla graczy taka opcja jest. Po trzecie, powinniśmy być wszechświatowi wdzięczni za każdą funkcję w naszych smartfonach, która działa. Bo tutaj na przykład jak sobie wypróbowywałem launchery, żeby chociaż troszkę zmienić ten wygląd, to się okazało, że się wyłączają po paru chwilach. Za dużo śmieciowych aplikacji nie ma, ale jak są, to przynajmniej nie da się ich odinstalować. Sporo jest też takich błędów w stylu, że na przykład po ustawieniu drzemki pokazuje, że budzik jest wyłączony, więc już się go nie da wyłączyć, przynajmniej z poziomu apki budzika, ale jednocześnie zadzwoni za 5 minut, żebyście od rana mieli świetny humor. Powiadomienia ogólnie czasami wariują, a gamingowego launchera GameSpace, który jest bardzo ładny i naprawdę całkiem użyteczny, nie da się włączyć z listy aplikacji, tylko trzeba z paska na górze. No dobra, i teraz pytacie, czy taki drobiazg niszczy moje życie? Tak, a w ogóle najlepsze, bo wiecie, to jest taki smartfon dla graczy, smartfon dla wtajemniczonych, szukacie wielkiej mocy, szukacie nowych doznań, kupujecie go w internecie, nie w jakimś gówno sklepie, no generalnie znacie się. Ale mimo tego Redmagic nie jest jednak pewne, czy poradzicie sobie z obsługą szerokiego kąta w aparacie fotograficznym, tak więc na wszelki wypadek zostawiają go wyłącznie w trybie profesjonalnym.
Bo ostrożności nigdy za wiele. Słuchajcie, szukałem ze 20 minut, gdzie jest w tym aparacie szeroki kąt, bo w życiu bym nie pomyślał, że obsługa tak zaawansowanej funkcji wymaga eksperta. Ale jeżeli na przykład wy też tak sądzicie, no to mogę to dla was robić odpłatnie. Przy okazji szeroki kąt w ogóle nie działa do nagrywania filmów, więc super, ale swoją drogą to same zdjęcia z tego głównego obiektywu i szerokiego kąta są naprawdę bardzo ładne i to nawet wtedy, kiedy jest ciemno, a filmy, tylko że filmy akurat tylko z tego jednego obiektywu, też dają radę i ogólnie na pewno nie jest gorszy aparat niż w Realme GT, a w sumie to może jest i lepszy aparat niż w Realme GT. Niemniej po pierwszym dniu z tym smartfonem byłem iście przerażony, bo tyle negatywnych bodźców naraz, nic nie działa, nic nie wygląda jak trzeba, aż miałem kurczę flashbacki z meczu ze Słowacją. A jeszcze głośnik jeden i dosyć słaby i ładowanie takie, no, umiarkowanie szybkie, ale z jakiegoś powodu w chińskiej wersji dali znacznie szybsze, a przecież no moja też jakby jest troszkę chińska, to co jej brakuje? Póki jeszcze nie mam demencji, to pierwsze wrażenie robi się na mnie raczej tylko raz i w przenośni. Redmagic 6R wydawałby mi się z daleka taką elegancką, inteligentną kobietą, ale jakbym podszedł bliżej, to ta kobieta zaczęłaby we mnie rzucać odchodami. Ogólnie to co kto lubi i jak to robią na przykład małpy w zoo, to jest całkiem zabawne, ale mimo wszystko byłbym jednak troszkę zawiedziony. Serio myślałem, że w tych czasach to już każdy potrafi zrobić oprogramowanie, które w miarę działa i jest chociaż umiarkowanie logiczne. Znaczy mówię o smartfonach, bo tak ogólnie to niestety zbyt często korzystam z serwisu biznes.gov.pl, no ale zastanawiałem się, czy w tym przypadku recenzowanie smartfonów nie ma już coraz mniej sensu, ale później pojawił się on i przywrócił mi sens życia. Ale jeszcze później go poużywałem przez kilka tygodni i może jednak serio nie ma sensu, bo przywykłem do tych wszystkich dziwnych rzeczy i mało tego, w niektórych funkcjach zacząłem widzieć potencjał. W sumie jak masz milion pomysłów, to jest statystycznie niemożliwe, żeby wszystkie były złe, nawet jeżeli twój zespół kreatywny składa się z 4 szympansów. Tak jak u mnie w firmie. Tam właśnie siedzą. No, tak więc tutaj też są pewne rzeczy, za którymi zatęsknię u innych producentów i będzie mi ich brakować. I teraz Wam o nich powiem, żebyście Wy też poczuli się gorzej. Na przykład takie boczne menu ze skrótami, troszkę jak w Samsungach, które jednak akurat serio jest przydatne. Bo na przykład możecie wyłączyć ekran, ale tak, żeby YouTube wciąż działał w tle, nawet jeżeli nie macie premium, albo da się też chociażby sobie zapisać bardzo fajnego, śmiesznego gifa z ekranu. To znaczy, czy on będzie śmieszny, to już wy decydujecie, no ale jakby, że proste robienie gifów, bardzo fajna sprawa. Jest utrzymywanie połączenia z siecią LTE przy włączonym Wi-Fi Direct, co znaczy, że jak na przykład nagrywam film i obsługuję zdalnie aparat, to wciąż mam w telefonie internet. Przez co nagrywanie tego filmu trwa 3 razy dłużej, ale no lepiej mieć niż nie mieć. Albo możecie otwierać sobie niektóre apki w takich małych okienkach i na przykład jak było euro, to ja sobie oglądałem ze 2 mecze na telefonie i w tym samym czasie w małym okienku, w małym Chromie sobie wyszukiwałem coś w małym Google'u i było bardzo fajnie. Są spusty z boku i ustawiacie je tak, żeby wciśnięcie odpowiadało pasnięciu w dany fragment ekranu i serio tak się wygodniej gra. Ekran jest bardzo ładny i ma szybki czytnik linii papilarnych i ma 144 Hz, tylko że inna sprawa, że i tak zwykle używałem 90, bo jest średnia bateria, no ale doceńmy to, że są różne tryby, 90, 60, 120, to w sumie brzmi trochę jak wymiary Kim Kardashian, no ale u większości innych producentów Nie da się tak tego ustawiać. No i właściwie to wszystko najważniejsze, co ten telefon miał robić, robi, bo gry śmigają super i te wszystkie funkcje okołogrowe też działają ok i za te 2300 w przeliczeniu, no to tylko Realme GT wypada lepiej i w sumie to jest lepszy i w sumie to w takim razie nie widzę absolutnie żadnego sensu, żeby no, to miał być komplement. To miał być komplement. Ale w ogóle śmiesznie, bo jakby mi się chciało, to mógłbym jeszcze ze 20 minut spokojnie nawijać o tym Red Magicu i większość to byłoby narzekanie, ale jednocześnie jak kilka tygodni go sobie poużywałem, poznałem te jego wszystkie mega dziwne wady i nauczyłem się je albo ogarniać, albo omijać, no to używam go i nie jest źle. Jak w miłości. Tak więc co radzę firmie Redmagic? Myślę, że powinni mnie posłuchać, bo raz jako ekspert doradzałem pewnej firmie i co radzę firmie Redmagic? Weźcie projektantów waszej nakładki na Androida i może na początku dajcie im do zaprojektowania coś takiego troszkę prostszego, nie wiem, jakieś słoneczka, chmurki, niech sobie porysują coś, zajmijcie ich czymś. I zostawcie w smartfonach czystego Androida, tylko dajcie tam jeszcze tę waszą apkę do gier i to wasze menu boczne bardzo fajne i Always on Display i koniec. I będziecie mieli bardzo fajne smartfony, bo już niewiele brakuje, tylko troszkę żeście przedobrzyli. A wy, drodzy widzowie, pogłaszcie teraz z czułością wasz poczciwy, stary telefon, który przypuszczam, że no raczej nie działa szybciej, ale działa bardziej od tego i na przykład możecie go pogłaskać gdzieś tam w okolicach łapki w górę albo subskrypcji, one to lubią. No, jakoś w ostatnich filmach miałem sporo narzekania, ale koniec tego na razie. Planuję sobie jeszcze ponagrywać coś o iPhone'ie 13, o komputerach Apple'a, materiał o najlepszej grafice w grach w historii planowałem i ogólnie tam się będzie działo dużo, może nieciekawego, ale będzie się działo dużo. A tymczasem dzięki za oglądanie i do zobaczenia.